No heja, cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy kontynuowali historię naszych chrześcijańskich Chin. Ostatnio zjednoczyliśmy cesarstwo, mamy już jedną rzecz z głowy. Następnie Tajwan, w ogóle zapomniałem zaznaczyć go na poprzedniej miniaturce. Jest już przeze mnie zdobyty. Gdybym miał więcej czasu wczoraj na odcinku, to też bym dodał jego podbijanie tam, ale już było 23 minuty, a nie chcę przynudzać. W ogóle tu jakieś królestwo jest. Czego to jest królestwo? A, tego. No to nieźle żeśmy weszli w te stepy, ale tak. Po pierwsze będziemy chcieli podbić Tybet, tutaj będziemy chcieli te granice i Wietnam najlepiej podbić i być może podporządkujemy sobie również Koreę, a nawet Japonię. Wszystko w imię chrześcijaństwa. Na starcie najważniejsze jest to, żebyśmy w ogóle się nie rozpadli, ale sądząc po tym, że tytuł de jure mamy już o taki, to raczej nie, gdyż większość wasali jest właśnie de jure wasalami, co oznacza, że mniej się będą buntowali. No ale władca nam zmarł, więc zajmijmy się zdobywaniem większej ilości kasy, jako że te tereny tutaj nie są ulepszone w ogóle. O, już widzę, że mnie nienawidzą wszyscy, ale dobra, to dlatego, że mam za dużo księstw. Nie będzie tragedii. Na czym ja tą kasę tracę? Czemu jestem taki biedny? Czy ja mam armię wezwaną? Nie, no nie mam. A dobra, wszystko już jest normalnie. Liberty Faction się chciało buntować, ale teraz jest już za słabe, przynajmniej chwilowo. A żeby jeszcze poprawić nastroje, stworzę jednemu z wasali królestwo i mu nadam, bo mnie trochę nie lubi. No i od razu czuję się lepiej. Przybywają zresztą oddawać mi hołd już od startu, co oznacza, że ten władca zapowiada się naprawdę stabilnie. Ale widzę, że już haszysz sobie tutaj zasysa czasami. Czemu ja znowu mam po 19 kontroli na większości moich hrabstwach? Co jest z nimi nie tak? Kolejną śmieszną rzecz, którą zauważyłem, zobaczcie, jak dużo jest języka chińskiego na różnych dworach. Niemalże całe Indie, Tybet, duża część tutaj wschodnich stepów, Japonia, Korea mówi po chińsku na dworze. Nawet tutaj Java czy Brunei i Filipiny w dużej części mówią po chińsku. Z wielkim smutkiem muszę stwierdzić, że mój władca podczas skalowania kasy z domeny niestety zmarł i gramy teraz dzieckiem, które na szczęście ma 13 lat, więc nie jest aż tak źle. Ale mam dwa tytuły za dużo, więc mam nadzieję, że się wasale nie obsrają, a że jak się obsrają, to nie jakoś radykalnie. No, Liberty Faction, jak ja was nienawidzę. Widzę, że oczekują ode mnie 10. poziomu dworu, więc no niestety nie będę z tego miał żadnych bonusów, bo muszę mieć 10, czyli najwyższy, inaczej będę miał kary. A tak to jakbym miał wymagany trzeci, a miałbym efektywnie 10, to ogromne bonusy z tego są. Tylko niestety moje cesarstwo jest za duże na to.
Od Bizancjum na przykład wymagają 7. poziomu, a też mają 10, więc oni bonusy mają z tego. Na przykład do tego, że wasale ich bardziej lubią. Mam takie małe pytanko, czemu stolica tego królestwa znajduje się w środku królestwa Khamu? Co ci wasale odwalają? Uuu, a co to? Katolicyzm? I to wszyscy moi wasale się przekonwertują? No to jedziemy, czemu nie? Trochę hrabstw, to znaczy 99% nie będzie przekonwertowane, ale mam nadzieję, że szybciutko to zrobią. Katolicyzm jest righteous, więc to oznacza, że święte wojny i tak tutaj powinny być dostępne, no właśnie. Więc nie ma żadnego problemu z ekspansją, to nestorianizm był taki wyjątkowo pacyfistyczny. Ale w przypadku katolicyzmu dalej mogę się dobrze bawić. No a teraz oddaliśmy się w opiekę papieża, który ma jurysdykcję nad Chinami, żeby było śmieszniej. Co tam, że chrześcijańska religia zaczęła się tutaj, jak widzicie, powiększać na stepach. Co jest całkiem dziwne, no ale okej. Ciekawe, czy wasale moich wasali się przekonwertowali. Absolutnie nie. Ale dobra, to już mnie wcale nie obchodzi. No i tak, oto się zaczyna historia kolejnych 25 rebelii zapewne w Chinach, zaczynając od buntu chłopskiego i czegoś kolejnego, czego totalnie nie rozumiem, to jakim cudem trzy postacie, które chcą niepodległości, jakimś cudem są silniejsze, no nie są silniejsze, ale mogą się zbuntować przeciwko całemu cesarstwu. Aha, tak po prostu się ta wojna domowa zakończyła. Invalidated. Okej. Ale za to ta niepodległość ciągle skacze od tego, że jest możliwa, a że nie jest możliwa. Przydałoby się to Xixia dodać do cesarstwa, ale z tego co widzę, to tutaj się nic de jure nie rusza. Natomiast za 60 lat będzie dołączony Tajwan, więc wtedy już nie będzie z nim problemów chociaż. Ale wiecie co, ja powinienem chyba tutaj zainwestować tych Chokonu, na przykład powiększyć do maksa tych konnych łuczników, zboostować, żeby zwyczajnie moja armia była większa i wtedy się będą zdecydowanie mniej buntowali, bo będą za słabi. Znaczy, no ci to się pewnie zbuntują, ale pokonanie ich będzie banalne i zmasakrowanie ich szybciutkie. Więc to, że oni się w ogóle mogą zbuntować, bo niby w cudzysłowie inne frakcje istnieją. Co tam, że jak oni wypowiedzą mi tą wojnę, to inne frakcje są za słabe, żeby cokolwiek zrobić, więc... No. Zachłysną się swoją potęgą i ostatecznie przegrają z łatwością i nic z tego nie wyjdzie. Wielki mistrz zakonu krzyżackiego z Chin. Jak myślałem, tak się stało. Kto jest ich przywódcą? Aha! O, <laughs> ha, ha, ha! Pojmałem jego bachora. I się poddają. To nie są prawdziwe chińskie rebelie. W prawdziwych chińskich rebeliach ja bym mu tą rodzinę całą skrócił o głowę, a oni walczyliby dalej, aż bym nie oblężył i nie zdobył każdej ostatecznej twierdzy, którą mają. Wojska miałyby po obu stronach jakieś 500 tysięcy, no i straty wynosiłyby 20 milionów. To jest prawdziwa wojna domowa w Chinach. Strasznie nierealistyczna ta gra.
Państwo ustabilizowane, możemy iść na podboje. Zacznijmy tutaj od tego królestwa, które de jure i tak powinno do nas należeć. Ile oni w ogóle mają żołnierzy? 5000? Ale żenada. Podbiliśmy ich stolicę, ale kurde, 99% warscora, moje ulubione. Jak mogłoby być inaczej? No ale w sumie, a 93. Serio? A te prowincje tutaj, całe to królestwo nadamy jakiemuś członkowi mojej dynastii. O ile takiego znajdę, który już czegoś nie ma. Ten władca nie powinien chcieć niepodległości, bo będzie tej samej kultury i tej samej religii, jak również częścią de jure. A i tak, Annan teraz powinniśmy podbić. Oni chcą zdobywać Jerozolimę. No z wielką chęcią bym wam pomógł, gdyby nie to, że jestem na przykład milion kilometrów od Jerozolimy. Sfinansować mogę, nawet jeżeli mnie to w dług wrzuci, bo to będzie jedynie 10 miesięcy długu, więc nie będzie nawet to taki problem wielki. Ciekawe, czy moi wasale dołączą do krucjaty, bo mogą. Rzeczywiście, są tutaj. Jacyś pojedynczy hrabiowie z Chin przypłyną do Jerozolimy. To musiałoby być naprawdę śmieszne, gdyby kalif szykował się do obrony i tutaj nagle z Chin przypływają chrześcijanie na Jerozolimę. Wasalizacją też można wojować i teraz jedynie kazać jej się przekonwertować. Ta, dałem 1700 dukatów na krucjatę, a teraz papieża proszę o kasiorę i za 250 pobożności, które i tak mam za dużo, dostaję 1500 dukatów. Wystarczy mieć jakąkolwiek taktykę, a nie tylko kazać 500-tysięcznej armii biegnąć na pałę przez dżunglę, bo to na pewno może się dobrze skończyć. Zauważyłem tutaj niewielki bug. <laughs> Gdzie oni idą? Panie! Co? No nieważne. Kurde, 3 lata to trwało, serio? Myślałem, że trochę krócej. O, widzę, że mamy status quo w Iberii. I zobaczmy, czy znowu powstało milion cesarstw? Mogłem się tego domyślić, tu jest coś nie tak. Jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme. Ja zrozumiałbym cesarstwo dla chrześcijan, cesarstwo dla muzułman, które dzieliłoby się tak, że muzułmanie mieliby wszystko, a katolicy nic, bo jak widzicie, niepodległy katolik w Iberii jest tylko tutaj, na Ibizie. Wykorzystajmy naszą świetną pozycję i idziemy w Manczurię. Zaczynając od tych terenów tutaj, zabierzemy też później Królestwo Bej i następnie zabierzemy się za Koreę. O, pojmaliśmy kogoś. Jakiegoś dowódcę, byle jakiego. O! Czy oni na serio będą pojedynczymi armiami wchodzili i dawali się masakrować raz za razem? Zresztą, co to za pytanie? Oczywiście, że tak.
No jak mogłoby być inaczej? Zdążyłem perfekcyjnie wręcz jeden dzień przed tą bitwą zdobyć ten fort, więc mogę tą wojnę zakończyć. Zacznijmy także pierwszą ekspedycję w stronę Tybetu. No w sumie to bym można powiedzieć dwie ekspedycje, bo chcę zdobyć królestwo Amdo, a jest ono pół na pół podzielone pomiędzy Khamem a tym tutaj Vijają. Tak sobie teraz przypomniałem, że mam prowincję w centrum ich państwa z jakiegoś dziwnego powodu. No i z tego co widzę, jakbym jedynie leciutko lepiej zarządzał tymi wojskami, to naprawdę szybko mógłbym to w sumie wygrać. Mając nadzieję na to, że będę mógł właśnie zasaultować ten fort. Tutaj nie wiem jeszcze co zrobię. 92%, 93%. Czekajcie, ja dostaję 1% za prowincję. Nie no, 9% powinienem dostawać. Warscora za stolicę. Wręcz nawet wygrałem tą wojnę, no nareszcie. Zresztą to Amdo i tak jakieś księstwo tutaj na rzecz Khamu straciło de jure, więc... No cóż, bywa. To się teraz Qinghai nazywa i w sumie ten gościu jest Tybetańczykiem, więc nadajmy tutaj rodowitego Chińczyka na królestwo zamiast tam jakichś Tybetańczyków. Perki mam już wszystkie wydane, jakbyście chcieli wiedzieć. I teraz muszę czekać, żeby te wojska się odbudowały, bo 20 tysięcy mi ich zostało. To w ogóle wskazuje na to, jak bardzo to państwo jest stabilne, jeżeli nie jest władca jakoś bardzo młody, bo zwyczajnie pomimo straty 2/3 ponad wojska, to się jednak nikt nie chciał buntować. No wow, nareszcie jakiś władca, który będzie siedział w zamku, a nie dowodził armią, co daje mi lepszą szansę go pojmania i nie męczenia się w tej wojnie, tak. No i tak, to jest jeszcze część Cesarstwa Tybetu, więc oczywiście chcemy go zająć całego. Oh boy. Mongołowie się pojawili, właśnie śmieszne, że nie zjednoczyli całego tego terenu, tylko są tutaj. A dobra, 32 tysiące ich jest, no to raczej nie muszę się ich obawiać, bo na pewno nie wypowiedzą mi wojny. To zdecydowanie było łatwe i szybkie. Jedynym problemem jest to, że im więcej takich królestw zdobywam, tym mniej stabilne będzie państwo dla następcy. Nie mogę spojrzeć na niego z bliska, ale jak widzicie, on się zapadł w podłogę. A i przy okazji moi wasale już się zabierają za podbijanie. Uuu, a co gdyby tak dołączyć do krucjaty? Gdyby tak się udało ją przekierować gdzieś tutaj do Chin, to by było śmieszne, na przykład krucjata o Koreę. Ale tak, jest Korea. <laughs> Co tam, chrześcijanie? Chcecie zawalczyć sobie o Koreę? Ja tą krucjatę to wygram sam właściwie. I śmieszne, bo będzie rządził tutaj mój kuzyn, a nie ja. Ale jakoś mi to nie przeszkadza. Wystarczy, że zrobię granicę dynastii Qing, tak mniej więcej, i będzie okej. A Korei dosłownie nikt nie pomoże.
A nie, dostaliśmy raka, no serio? Błagam, wyleczcie mnie. Nie pozwólcie temu władcy umrzeć. Ja nie chcę, żeby on umarł w połowie wojny. Dobra, podtrzymajcie go przy życiu. Wiem, że raka się prawie nie da wyleczyć. Znaczy jest szansa, że jeśli weźmie się radykalne leczenie, to utnie ci na przykład nogę i wtedy raka mieć już nie będziesz. No ale na to też nie jest taka duża wcale szansa. No i jeszcze dostaliśmy inferma, więc... No nie wiem, chyba jednak nie pożyje. To on umrze nawet przed tą krucjatą. A jednak jakimś cudem udało mu się dożyć dnia wypowiedzenia wojny. Ale ja sam przyprowadzę ponad 20-tysięczną armię, bo chcę się upewnić, że to właśnie członek mojej dynastii zasiądzie na tronie Korei. Chociaż z drugiej strony to pomaga nam w tej wojnie co? Jedno księstwo, jedno hrabstwo i jakikolwiek Europejczyk poza papieżem? Nie no, jest jeszcze hrabia Arezzo. Książę wschodniej Frankonii postanowił wypłynąć do Korei. Tak, papież wzywa księciu Frankonii. Wzywa do krucjaty. No i gdzie krucjata? Do Jerozolimy? Hehehe, nie, do Korei. A co to jest Korea? Tak zapewne było. <laughs> O, jakimś cudem nie umieramy już? Czyli mój władca jest niedołężny, ma raka, 78 lat i dalej czuje się całkiem niezły. Dziwny ten rak, taki podrobiony. No i się stał jeszcze krzyżowcem na koniec życia. Jakby ktoś mu wcześniej powiedział, że szybciej raka dostaniesz niż zostaniesz krzyżowcem, to miałby rację. Tyle, że krzyżowcem on też został. No tak, ich armia została całkowicie zmiażdżona i nie mają już szans. I tak oto Korea również stała się katolicka i rządzi tam typo z naszej dynastii, która się teraz nazywa, przynajmniej ród się nazywa Tajwan, bo dynastia się nazywa tak samo. A jednak, póki co się żadne bunty nie pojawiają, więc zróbmy sobie sojusz z Koreą. Musimy poprawić relacje z biskupem, bo w tym momencie zarabiam 84 dukaty, a jak poprawię z nim relacje, dając mu po prostu kasę, to nagle jest 120 niemalże, więc tak, to jest naprawdę ważne. Ten datek, który mu dałem, żeby poprawić z nim relacje, spłaci się niesamowicie szybko. A i nie mamy też żony żadnej od zarządzania tytułami, więc weźmy sobie byle jaką. No i jako że żadna frakcja nie jest obecnie bardzo silna, zainwestuję coś koło połowę mojej kasy w budynki. Zresztą spora część z nich jest wojskowa, więc i tak mi troszeczkę to tę armię zwiększy. No w Korei nastąpił buncik, całkiem niemały, ale z tego co widzę, oni mogą zakonu użyć teraz, bo jest to bunt religijny, co oznacza, że sobie z łatwością powinni poradzić. A ja jestem grzesznikiem, więc nie mogę podbijać, trzeba iść na pielgrzymkę.
Ale nie na wojnie, no cóż. Żeby nie było, że ten władca nie osiągnie nic, wypowiedziałem 4 mniejsze święte wojny. Weźmy też tutaj nasz zakon, bo obecnie nie jest używany. No ale brachu, nie 3000 kilometrów dalej. Chodźmy więc zacząć od tych, którzy mają jakieś jedno hrabstwo i nie są w stanie się bronić. Pierwsza z wojen wygrana. Kurde, ale templariusze mają 19 tysięcy żołnierzy. Są naprawdę potężni. Aż dziwne, że tak duży zakon nie zechciałby zdobyć na przykład dla siebie własnego państwa. Bardzo szybko ten władca ustabilizował swoje państwo, więc możemy praktycznie od razu wjeżdżać w Kham. No i tym razem się nie bawić i wezwać całą armię od razu, po to, żeby podzielić ją na 3 oddzielne, mniejsze armie. W teorii mają jeszcze 30 tysięcy żołnierzy w tym sojuszu, a zaczynali z 50 tysiącami, no ale to dlatego, że tutaj się już wojny dzieją, więc raczej ci sojusznicy za szybko, o ile w ogóle, nie przybędą. Ha, Mongołowie mnie zaatakowali, co prawda ich wojska to 26 tysięcy, więc nie za bardzo widzę możliwość ich sukcesu. O, ale za to Kham został pokonany. Ich stolica jest tutaj, więc wybierzemy się dać im nauczkę przez te stepy. Ale nie wiem, czy jestem w stanie to wygrać. Chyba nie, bo będę miał minus... Serio? Minus 90 advantage'a. A, bo on jest jakimś tam super legendarnym liderem. Nie no, przecież to będzie masakra cała. Szczęście takie, że dzielą swoją armię, więc myślę, że można by było spróbować ich wykiwać i zaatakować mniejszą armię po to, żeby ich zmiażdżyć po kolei. Dobra, wziąłem zakon, wziąłem najemników, zwołałem całą armię i jeżeli to nie wystarczy, żeby pokonać Mongołów, szkoda tylko, że dowódcy nie będę żadnego dobrego miał. 77-tysięczna armia to jest najwięcej, co mogę osiągnąć. Póki co wygrywamy. Pierwsza z ich armii została zmasakrowana. Ale teraz wbiją chyba wszystkim naraz. Nie, przybył jakiś inny tam dowódca byle jaki. To on nas nie pokona. Musiałby przebyć sam przywódca Mongołów. Kolejna armia zmasakrowana, kolejne 10 tysięcy Mongołów pokonałem. Ale teraz najtrudniejsze, bo przybywa on sam. Ale nie, wydaje mi się, że jakby wbił całą swoją armią, to by mnie pokonał, ale jako że podzielił ją, to przegrał. Tak, stracił wszystkie armie. 97% warscora. Wszystkie armie Mongołów zostały rozwalone przez Chińczyków. Wzięli nas na taktykę udawanego wycofania się wcześniej i zmasakrowali nam armię, ale w przeciwieństwie do historycznych Chińczyków żeśmy się z tego nauczyli, wykorzystaliśmy ich taktyki przeciwko nim, no i coś im nie wyszło. Cała ich armia została zmasakrowana. Zostało już nam ostatnie kilka królestw tybetańskich do podbicia. O, w sumie mógłbym ziemię de jure zdobywać, ale mnie to nie interesuje. Bierzemy królestwo U.
Lhasę też zaatakujemy, no jak zaatakuje ich oksięstwo, to trochę possie, więc niestety muszę wykorzystać na nich również królestwo, co zużywa sporo pobożności, ale sobie poradzimy, gdyż za 2 lata będę miał możliwość znowu pójścia na pielgrzymkę. Nigdy nie przestaną mnie bawić głupoty, które się dzieją, kiedy się konwertuje Chiny na chrześcijaństwo. Mamy w tym momencie chińskiego papieża, epicko. To jest dosłownie wspaniały mem. Będzie druga wojna z Mongołami. Dokładnie w takiej samej sytuacji jestem, wręcz w jeszcze gorszej, bo jeszcze dłużej mojej armii zajmie tutaj przybycie. A i jeszcze jak walczę z niewiernymi, no to przecież mogę wezwać zakon. A i pojawił się też kolejny zakon, co ciekawe. Więc jest ich już 5, ale sądząc po tym, ile katolików jest tu na świecie, to ja się nie dziwię. Zbieramy całą armię, a oni jak zwykle nieprzygotowani. I wielki mistrz zakonu krzyżackiego będzie dowodził armią chińską. Północna krucjata praktycznie przeciwko Mongołom, którzy rzeczywiście są na północy. Więc to ma sens, tak. Chodźcie tutaj wszyscy, dajcie mi się rozwalić po kolei. Dwie armie unicestwione, jeszcze tam z 5 albo 6 zostało. Bo tym razem przynieśli 2 razy więcej żołnierzy, ale to im bardzo nie pomoże. Znaczy w sumie oni zyskali 60% warscora, podbijając jakąś 1/100 mojego państwa. To jest trochę niedorzeczne, no ale gdyby tak nie było, to te wojny z państwami takimi jak Chiny byłyby nie do wygrania. 89 dukatów za przerzucenie przez morze 90-tysięcznej armii. A to dopiero był pierwszy Kan, no i on zmarł, teraz jest następny. I kolejne 47 tysięcy żołnierzy. Od razu mu się respi. Pora zaatakować Gugę. Licząc na to, że Mongołowie znowu mnie w połowie tych wojen nie zaatakują, to powinno wszystko być ok. Kilka nieznaczących wojenek później mamy nasze upragnione granice, no może nie do końca, bo są trochę paskudniejsze, bo moi wasale popodbijali sobie jakieś bzdurne rzeczy, ale jeżeli bym teraz poszedł do papieża, poprosił go o indulgensa i dał mi za to 100 pobożności, to na sam epicki koniec mogę zredirektować tą wojnę, bo jaje nigdy tego nie robią, na Japonię. Krucjata na Japonię. Dobra, wrzućmy jakiegoś gigaczada. Thrifty Clerk, Herculean, Quick. Zostanie władcą Japonii, przynajmniej tej części tutaj, bo to królestwo to jest to. Czyli większości Japonii w sumie. Jakimś cudem oni mają 100 tysięcy żołnierzy. Dobrze, że ja sam w sobie mam 100 tysięcy. Mój władca jest chyba beznadziejnym dowódcą. A nie, nawet nie takim złym. O i Mongołowie mnie zaatakowali, serio.
Ale dobra, można to olać. Wszystkie wojska ruszą na Japonię. Przybyło tutaj 40 tysięcy Japończyków, bo to od razu będą znacznie większe straty. Ta 30-tysięczna armia zostanie pokonana. Nawet paseczków nie widzę, bo coś się popsuło. Przybywa reszta krzyżowców, ale nie wiem, czy oni sobie poradzą, bo tu kolejna 40-tysięczna armia łazi. No i tak oto Japonia stała się chrześcijańska. Teraz tylko zabrać tą armię tutaj i walczyć z Mongołami, ale już tak szczerze mi się nie chce. I raczej nie będę dalej kontynuował tej rozgrywki, no bo co ja mam tutaj robić? Podbijać cały świat? W Crusadersach podbijanie całego świata jest irytujące i nudne. Więc no co tam, mam nadzieję, że ten odcineczek wam się podobał i że zobaczymy się w następnych i cześć!